Cześć widzowie! Huncwoci to jedni ze zdecydowanie najbardziej lubianych pobocznych bohaterów występujących w uniwersum Harry'ego Pottera i choć nie mam na potwierdzenie tych słów żadnych oficjalnych danych, to uważam, że liczba możliwych do znalezienia w necie fanartów czy fanfików dotyczących Jamesa, Syriusza, Lupina i Glizdogona absolutnie zdaje się to potwierdzać. No i ciężko się temu dziwić, bo choć Huncwoci należeli do wcześniejszego pokolenia uczniów Hogwartu niż Harry i jego przyjaciele, to ich historia nie tylko została całkiem szczegółowo opisana w książce, dzięki czemu czytelnicy mogą się z nią utożsamić i polubić jej bohaterów, ale miała również znaczący wpływ na wydarzenia z właściwej sagi. A to, że my jako czytelnicy patrzyliśmy na to dodatkowo z perspektywy idealizującego swojego ojca i jego przyjaciół Harry'ego, sprawiło, że na pierwszy rzut oka ich odbiór mógł być właściwie tylko i wyłącznie pozytywny. I ja osobiście również dałem się na to na początku złapać, bo pamiętam, że gdy po raz pierwszy przeczytałem Więźnia Azkabanu, to ekipa ta wydawała mi się być naprawdę zajebista i nie mogłem się doczekać, aż dowiem się czegoś więcej o młodzieńczych ekscesach ojca Harry'ego widzianych z perspektywy Syriusza czy Lupina. Niemniej, moim zdaniem to wszystko było pewnym zakłamywaniem rzeczywistości, a prawdziwe oblicze tej wesołej gromadki przedstawiono nam dopiero we wspomnieniach Severusa Snape'a, w które Harry wejrzał na piątym roku swojej nauki w Hogwarcie. I szczerze powiedziawszy, ja od tego momentu przestałem już uważać Huncwotów z czasów szkolnych za postaci jednoznacznie pozytywne. W dzisiejszym odcinku postaram się więc przekonać was, że choć James Potter, Syriusz Black i Remus Lupin mogli w czasach swojej młodości wydawać się naprawdę cool, to w rzeczywistości wcale nie kierowali się oni dużo większą moralnością niż chociażby śmierciożercy, przeciwko którym walczyli w dorosłym życiu. Zaczynamy! Przede wszystkim już na samym wstępie chciałbym zaznaczyć, że w moich atakach na Huncwotów chodzi głównie o okres, w trakcie którego uczęszczali oni do szkoły, bo to, że ostatecznie wszyscy poza Peterem wyrośli na względnie dobrych ludzi, to jest oczywiście jasne. I z pełną premedytacją użyłem tutaj określenia względnie dobrych, no bo w sumie samo to, że walczyli oni po właściwej stronie magicznego konfliktu, to jeszcze za mało, by z miejsca uznawać ich za uosobienie cnót wszelakich. A dodatkowo, choć faktycznie Lupin, którego mieliśmy okazję poznać najbliżej, okazał się być niezmiernie życzliwym i troskliwym człowiekiem, to chociażby taki Syriusz już nie bardzo, co możemy wywnioskować po tym, w jaki sposób traktował on swojego domowego skrzata. I moim zdaniem to właśnie Syriusz był największym hipokrytą ze wszystkich Huncwotów i to właśnie jego chciałbym omówić jako pierwszego. Nie wiem bowiem, czy jeszcze to pamiętacie, ale w której ze swoich rozmów z Harrym Syriusz sam stwierdził, że aby poznać człowieka, należy dowiedzieć się, jak traktuje on swoich podwładnych, a nie równych sobie. On sam jednak traktował gorszych od siebie w możliwie jak najbardziej uwłaczający sposób, będąc moim zdaniem najgorszym skurwysynem, jaki w tamtym okresie uczęszczał do Hogwartu i który dla swoich żałosnych pranków na nielubianych przez siebie uczniach innego domu był w stanie narazić ich nawet na śmierć.
Bo wiecie, często wydaje nam się, że to głównie James tępił Snape'a w latach szkolnych, a Syriusz jedynie mu wtórował i w większości przypadków tak faktycznie było, ale James mimo wszystko zachowywał w tym wszystkim pewien umiar i znał granicę, której po prostu nie wolno przekroczyć. Tymczasem Syriusz nie miał już absolutnie jakichkolwiek moralnych zahamowań, wysyłając w ramach żartu Snape'a do wrzeszczącej chaty, w której Lupin dokonywał swojej comiesięcznej przemiany w wilkołaka, co mogło skończyć się tylko i wyłącznie jego śmiercią. I faktycznie tak właśnie by było, gdyby o tym całym incydencie w porę nie dowiedział się James, któremu udało się go powstrzymać. I wiecie co, ja po tym wszystkim absolutnie nie dziwię się, że magiczne społeczeństwo dosyć łatwo uwierzyło w to, że Syriusz byłby w stanie zabić tych wszystkich Mugoli bez mrugnięcia okiem. No bo to był właśnie taki człowiek, który nie tylko zdawał się nie widzieć nic poza czubkiem własnego nosa, ale również nie mieć absolutnie żadnych moralnych zahamowań przed czynieniem zła dla swojej własnej uciechy. Najśmieszniejsze w zachowaniu Syriusza jest jednak to, jak bardzo niedojrzałą osobą był właściwie przez całe swoje życie, nigdy nie wyrastając ze swojego gówniarskiego zachowania, nawet pomimo spędzenia trzynastu lat w Azkabanie i wciąż chociażby nazywając Snape'a Smarkerusem, pomimo iż dawno przestali już być szkolnymi rywalami, a wspólnie działali na rzecz tej samej grupy dywersyjnej w czasach wojny. Dla mnie osobiście całkowicie niezrozumiałe jest to, że człowiek ten nawet w tak ważnej sprawie nie potrafił zachowywać się jak dorosły i serio współczuje pozostałym członkom zakonu, którzy musieli tak długo wytrzymywać z tym jego przerośniętym ego. Ale w tej kwestii to zdecydowanie nie był on najgorszy, bo chyba w całym czarodziejskim świecie nie istniał człowiek z bardziej zawyżonym przekonaniem o swojej własnej zajebistości niż kolejny z Huncwotów, czyli oczywiście James Potter. W przeciwieństwie jednak do Syriusza, którego gburowate zachowanie i okrutne traktowanie rówieśników można by jeszcze próbować usprawiedliwić tym, iż starał się on w ten sposób odreagować to, że rodzice właściwie przestali go kochać w momencie, w którym nie trafił do Slytherinu, to dla Jamesa Pottera nie ma już żadnego usprawiedliwienia. Był to bowiem zwykły bananowy dzieciak i to do tego jedynak, którego rodzice rozpieścili z kolei zbyt dużą dawką atencji i wydawanych na niego pieniędzy, wobec czego myślał on, że świat kręci się tylko wokół niego i już od swojego pierwszego roku nauki w Hogwarcie czuł się totalnie bezkarny i robił w tej szkole wszystko, na co tylko miał ochotę, nie tylko nie zważając na szkolny regulamin, ale również i na jakąkolwiek przyzwoitość. Bo wiecie, my jako czytelnicy mamy taką dziwną tendencję do wybielania zachowań Jamesa w konflikcie ze Snape'em, no bo przecież Snape wydawał się być zły, a poza tym był niemiły i Harry go nie lubił, więc to, że jego ojciec czasem powiesił go dla zabawy do góry nogami, czy prawie doprowadził do udławienia się za sprawą rzucenia na niego zaklęcia chłoszczyś, to tylko takie niewinne żarty, a poza tym to i tak mu się należało, co nie? No właśnie, że nie, bo Snape w latach szkolnych był po prostu cichym outsiderem, a jego jedynym przewinieniem okazało się być to, że zakochał się w tej samej dziewczynie, która podobała się szkolnemu łobuzowi, no i ewentualnie jeszcze to, że miał tłuste włosy.
I ja serio nie rozumiem, jak te wszystkie małoletnie fanki huncwotów mogą nie dostrzegać tego, że James nie był żadnym zabawnym rozrabiaką, a po prostu wyrachowanym i okrutnym skurwielem, którego jarało bycie szkolnym oprawcą i to, że z powodu wysokiej pozycji społecznej jego rodziców nikt nie był w stanie mu się postawić. Przecież James to był taki wczesny Draco Malfoy, tylko że jeszcze gorszy, bo Draco trafiając do Slytherinu chociaż nie mógł wycierać sobie gęby tym, że jest taki fajny, odważny i szlachetny, co James robił właściwie na każdym kroku. I jak bardzo niesprawiedliwe jest to, że uczeń notorycznie łamiący szkolny regulamin i zwyczajnie znęcający się nad innymi już właściwie od pierwszej podróży pociągiem do Hogwartu, może potem być prefektem naczelnym czy zawodnikiem drużyny Quidditcha. Szczerze mówiąc, moim zdaniem to właśnie przez Jamesa Snape stał się śmierciożercą, bo ciężko się dziwić, że obserwując tak jawne faworyzowanie szkolnego zbira przez dyrekcję, zapragnął on w jakiś sposób w końcu sprzeciwić się takiemu stanowi rzeczy i zakumplował się z Averym czy Mulciberem, którzy pokazali mu, jak to zrobić. I choć dokładnie to samo zrobił Peter Pettigrew, to jego akurat nie zamierzam bronić, bo tu sprawa ma się zupełnie inaczej. Glizdogon to jedna z nielicznych postaci w Harrym Potterze, której tak właściwie nikt nie szanuje, no ale nie ma się czemu dziwić, bo Peter po prostu zawsze chował się za plecami silniejszych od siebie. Dlatego choć w czasach szkolnych było mu na rękę to, że należy do szkolnego gangu wraz z Jamesem i Syriuszem, to gdy w dorosłym życiu dostał propozycję dołączenia do armii Voldemorta, to długo nie musiał się zastanawiać. I choć na temat Glizdogona można by powiedzieć jeszcze wiele, to nie wiem, czy jest sens dalszego atakowania postaci, której i tak nikt nie lubi, wobec czego w tym momencie chciałbym przejść do ostatniego z huncwotów, czyli oczywiście Remusa Lupina. Bo Lupin też jest całkiem niezłym gagatkiem i choć właściwie jako jedyny z huncwotów kierował się jakąkolwiek moralnością i niezbyt podobało mu się to, jak jego kumple zachowują się chociażby w stosunku do Snape'a, to jednak nigdy ani sam nie przerwał tego procederu, ani nie powiadomił o tym nauczycieli. I jasne jest dla mnie to, że on również, podobnie jak Peter, bał się odrzucenia z powodu bycia wilkołakiem, a gdy jego przyjaciele się o tym dowiedzieli, to miał do stracenia naprawdę dużo, ponieważ mógł przez to spaść ze szczytu szkolnego łańcucha pokarmowego na sam jego dół, bo gdyby tylko James i Syriusz mieli na to ochotę, to dzięki informacji o jego likantropii mogliby zniszczyć jego reputację wśród uczniów dosłownie kilka chwil. No tyle, że to w żaden sposób nie umniejsza jego winy i tego, że przyzwalając swoim kumplom na cały ten proceder zachowywał się po prostu egoistycznie i budował swoje bezpieczeństwo na krzywdzie innych. I okej, w przeciwieństwie do Syriusza czy Jamesa nie uważam, by był on po prostu złym człowiekiem i nie wątpię, że gdzieś w głębi serca naprawdę budził się w nim jakiś sprzeciw wobec tego, w czym bierze udział, ale ostatecznie instynkt przetrwania brał w nim górę i nic z tym nie zrobił, dlatego moim zdaniem należy go za to mierzyć tą samą miarą co innych.
Wiecie, bardzo podoba mi się to, co powiedział kiedyś Syriusz, a mianowicie, że świat nie dzieli się tylko na dobrych ludzi i śmierciożerców. Tyle, że dziwi mnie, jak mało osób zauważa, że w tym cytacie mówi on o samym sobie. I choć ja rozumiem, skąd bierze się tak ogromna sympatia większości fandomu do huncwotów, bo łobuzom i zawadiakom, którzy ostatecznie stają po stronie dobra, można naprawdę wiele wybaczyć, to jednak nie może to zakrzywiać nam faktycznego obrazu rzeczywistości, a konkretnie tego, że huncwoci w czasach szkolnych to nie byli zwykli łobuziacy, a po prostu bezwzględni oprawcy, którzy dla własnej hedonistycznej przyjemności zmiażdżyli naprawdę wielu swoim rówieśnikom jakiekolwiek poczucie własnej wartości i być może zniszczyli im przez to całe życie, tak jak miało to miejsce chociażby w przypadku Snape'a. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Zapraszam Was do kulturalnej dyskusji w komentarzach na temat tego, co Wy sądzicie o huncwotach, bo choć boję się, że tym materiałem nadepnę paru osobom na odcisk i czeka mnie kilka nieprzyjemnych komentarzy od fanek i fanów Syriusza oraz Jamesa, to dyskusja na tym kanale jest zawsze jak najbardziej mile widziana. Pamiętajcie również, że to nie jest tak, że ja nie widzę żadnych dobrych cech huncwotów, bo chociażby sam Lupin to w ogóle jedna z moich ulubionych postaci w całej sadze, a również o Jamesie czy Syriuszu miałbym sporo dobrego do powiedzenia, ale materiały w ataku oraz w obronie są z natury tendencyjne i przedstawiają dane zagadnienie tylko z jednego punktu widzenia, także tym bardziej zachęcam Was do uzupełnienia go w komentarzach, a także wpadajcie na moje pozostałe materiały z Harry'ego Pottera, a w szczególności na póki co dwuczęściowy materiał o absurdach działań Lorda Voldemorta, do którego odnośnik wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!